Jestem kronikarzem konfraterni Świętego Jakuba i zostałam zaproszona na uroczystości właśnie jako tak zwany łącznik między biurem Centrum Opatrzności i konfraternią Świętego Jakuba, która działa przy Katedrze Polowej Wojska Polskiego. Ale jestem tu także indywidualnie, prywatnie jako wierna. W świątyni bywałam wiele razy, bo jako konfraternia jesteśmy na uroczystościach też z okazji 11 listopada, rocznicy odzyskania niepodległości. Bywałam też prywatnie. Pan pyta, dlaczego przyjechałam, za co dziękuję. Dziękuję zarówno prywatnie za zdrowie dla mojej rodziny, proszę o zdrowie dla mnie. Dziękuję za to, że Polska jest krajem suwerennym, niepodległym i proszę, aby nadal takim była. Jako członek konfraterni dziękuję za opiekę nad konfraternią, jaką roztacza nad nami Katedra Polowa Wojska Polskiego. W katedrze, w Świątyni Opatrzności Bożej, jak powiedziałam, bywam dość często na różnych uroczystościach.